So the Spartan says to the Roman, when the chips are down, the buffalo is empty. Get it? The buffalo is empty?
I think you need to work on another ending for that story.
Gry na podstawie filmów to zawsze jedna wielka niewiadoma. Każdy zawsze się podnieca, że będzie mógł zagrać w przygody swoich ulubionych bohaterów na swojej ulubionej konsoli, a wychodzi różnie. To przeświadczenie w mojej głowie wynika w sumie z czasów świetności Pegasusa na rodzimym rynku, gdzie zdarzały się takie wygibasy jak Spider-Man, Alien czy Piątek 13, w które grać się nie dało. Dlatego do tytułu omawianego dziś podchodziłem z dystansem, chociaż za małolackich lat zagrywałem się w niego na tak zwanym ruskim tłoku jak szalony. Drodzy Państwo, przed Wami jedna z najbardziej charakterystycznych dam z Polsatu lat 90., czyli Xena, wojownicza księżniczka. Fabularnie jest tak banalnie, że chyba bardziej już się upaść nie da. Towarzyszka Xeny, Gabriela, została porwana i musimy ją... No co musimy? No dobrze kombinujecie. Oczywiście, musimy ją uratować. I w sumie tyle. Niby tam po drodze pojawiają się jakieś wątki rozwijające tę fabułę, ale niech pierwszy rzuci kamień z tych, co ogrywał tę grę, który zwrócił na to uwagę. Przecież wiadomo, że sercem tej gry jest walka naszą wojowniczą księżniczką. A walka jest zrobiona jak dla mnie w stylu beat'em upów z czasów maszyn arkadowych, tyle że w pełnym trójwymiarze. Otóż możemy atakować przeciwników z miecza, wziąć ich na kopy, plus jak jesteście dobrzy w celowaniu, to użyć na nich czakramu. Wiecie, tego kółeczka, co wraca jak bumerang. Czakram jest o tyle dobry, że nasza bohaterka posiada zdolności telekinetyczne i potrafi kontrolować jego ruch podczas lotu, więc jeśli mimo braku celownika uda wam się trafić we wrogów, to wszystkich typowych przeciwników możecie załatwić jednym, dwoma ciosami. Po drodze zbieramy również power-upy w postaci butelek z życiem, ulepszeń do miecza czy tarczy, chociaż w sumie tarcza nie występuje, no ale generalnie chodzi o blokowanie. Specjalnych zaklęć, które nasycą naszą broń żywiołem na krótki moment, czy możliwość puszczenia specjalnego czakramu, co wyeliminuje wszystkich widocznych przeciwników.
Raz na jakiś czas zdarza się też walka z bossem i jeśli myślicie, że wystarczy okładać po prostu gościa, a ten umrze, to się mylicie. Znaczy, nie do końca. Generalnie na największych wrogów, szczególnie jeśli nie wygląda jak postać ludzka, trzeba znaleźć jakiś patent lub jego słaby punkt i wtedy stopniowo pozbywać go paska zdrowia. Z ludzkimi przeciwnikami, którzy są, nazwijmy to umownie, mini-bossami, możemy napierdzielać z mieczyka i z nogi, jak źli, i wtedy padną. Jak na moje jest to zrobione nieźle i dobrze mi się kojarzy z czasami beat'em upów, więc traktuję cały system walki jako plus. Poziomów w grze mamy 21 i każdy jest stosunkowo krótki, lecz trzeba przyznać, że wizualnie są zróżnicowane. Zwiedzimy etapy w lesie, zstąpimy do piekielnych czeluści, czy będziemy podróżować przez zimowe krainy. Większość plansz polega na tym samym, czyli zabiciu wszystkich, czasem zdobyciu jakiegoś klucza, czy rozwiązaniu banalnej zagadki, więc generalnie nie powinna gra przystworzyć nikomu problemu, oczywiście poza sekwencjami platformowymi, których jest tu sporo, a Xena jak w walce jest dobrą wojowniczką, to skacze dosyć niefortunnie, więc trzeba się liczyć ze zgonami, ale biorąc poprawkę na to, że etapy do najdłuższych nie należą, to w sumie jakoś za wybitnie to nie boli. Graficznie, jak na standardy PlayStation 1, jest nieźle. Gra jest generowana w pełnym trójwymiarze i kreowana na bardziej rzeczywistą grafikę niż kreskówkową i sprawdza się to bardzo dobrze, bo wiadomo, jest kanciasto, ale za to wielobarwnie i jak mocno zmrużymy powieki, to potrafi się to obronić. Muzycznie jest nieźle. Utwory starają się kreować atmosferę pasującą do gry, lecz nie ma żadnego motywu zapadającego w pamięć, ani w sumie podczas gry niczym się nie podjarałem. Wstawki FMV są takie sobie. Liczyłem po cichu na to, że będą tu fragmenty z aktorami, co odgrywali swoje role w serialu, ale dostajemy takie wygibasy z dziwnymi twarzami. No cóż, nie można mieć wszystkiego. Front wydania pudełkowego zdobi Lucy Lawless, aktorka, która wcieliła się w rolę Xeny w serialu. Na tyle mamy kilka screenshotów, render modelu Xeny oraz opis tego, co w grze będziemy mogli zrobić. Dobrze, że nie streścili fabuły, bo w sumie zdradziliby ją całą w jednym zdaniu. Manual zdradza nam klawiszologię, opis całego HUD-a, przedmioty, jakie spotkamy w grze, a i nawet dostajemy krótką charakterystykę wszystkich bohaterów. Szkoda tylko, że taki jakiś pusty ten manual.
Xena Warrior Princess to gra przeciętna. Mamy niby kolorową grafikę w pełnym 3D, walki są dobrze zrealizowane, ale tak poza tym to nie ma tu nic ciekawego. Prawdę powiedziawszy, największą robotę robi tu to, że Xena jest główną bohaterką. Wiecie, dla osób, które jak ja w latach 90. oglądały ten serial na Polsacie, to jest to jakaś nutka nostalgii i przez to zapragnąłem powrócić do tej gry, bo wspomnienia miałem dobre. Niestety, rzeczywistość okazała się brutalniejsza. Mogę ją polecić ludziom, co chcą sobie jednego wieczorka ukończyć jakąś grę lub fanom serialu. Reszta raczej niech da sobie spokój, a biorąc pod uwagę, że ceny tej gry zaczynają wzrastać, to lepiej wydać tę kasę na jakiś lepszy tytuł.